Ach! Witajcie na moim magicznym kanale w kolejnym odcinku z serii Czarozielnik. Dzisiaj podzielę się z Wami wiedzą na temat kontrowersyjnego Palo Santo. Dlaczego kontrowersyjnego? Zaraz do tego dojdziemy. Najpierw, co to jest Palo Santo? Palo Santo to określenie wywodzące się z języka hiszpańskiego, które oznacza święte drzewo lub święty kij. Pewnie spotkaliście się z tym nazewnictwem. Palo Santo jest określeniem dla kilku gatunków drzew tradycyjnie używanych przez społeczności tubylcze Ameryki Południowej. Jest to dla nich najważniejsze drzewo do ceremonii i innych praktyk związanych z rdzenną wiarą. Palosanto rośnie m.in. w Argentynie, Peru, Brazylii, Boliwii oraz Ekwadorze. Szamani z Andów i Amazonii używają palosanto od stuleci do oczyszczania przestrzeni i odpędzania duchów. Palosanto posiada około 112 związków chemicznych. To, czym wyróżnia się święte drzewo, to nasycenie aromatycznymi olejami i żywicami. Nawet niezapalone potrafi być bardzo wyczuwalne. Napary i nalewki z palosanto zwalczają stany zapalne i stymulują układ odpornościowy. Palosanto posiada właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze uspokajające i łagodzące bóle głowy, bóle reumatyczne i alergie. Mydła i pilingi z olejem z palosanto oczyszczają i dogłębnie nawilżają skórę. Aromaterapia z użyciem Palo Santo łagodzi kaszel i problemy z układem oddechowym. Olejek i dym z Palo Santo odstrasza komary i inne owady. W rozwoju duchowym święte drzewo odgrywa bardzo ważną rolę, ponieważ jest znane ze swoich właściwości oczyszczających z negatywnych energii. Aromat palosanto podnosi nasze wibracje, a zapalenie go podczas medytacji pozwala nam wejść w głęboki trans. Współcześnie, poza tym co powiedziałam wcześniej, palosanto używa się do oczyszczania aury, minerałów i różnorakich przedmiotów oraz domów ze złej energii i chorób. Święte drzewo zwiększa kreatywność i podnosi duchową świadomość. Pozwala znaleźć się tu i teraz. Przyciąga również dobrą energię i pomyślność. Ponadto palo santo ma naukowo potwierdzony wpływ na nasz mózg. Święte drzewo działa przeciwdepresyjnie i przeciwlękowo oraz łagodzi objawy depresji, relaksuje nasz mózg i wspomaga odpoczynek. Ale, ale! Żeby Palo Santo wykazywało właściwości, o których mówiłam, i żebyśmy mogli w pełni z niego korzystać, święte drzewo musi umrzeć naturalnie, a następnie od 3 do 10 lat spoczywać na dnie lasu. Oleje, właściwości lecznicze i duchowe świętego drzewa dojrzewają w nim dopiero po jego śmierci. Tradycyjnie ludy Ameryki Południowej nie uszkadzają drzew, tylko zbierają to, co ofiaruje im matka natura. I tutaj zaczyna się kontrowersja. W ostatnich latach Palo Santo, ale również Biała Szałwia stały się bardzo modne. Wiąże się to z zainteresowaniem ludzi, rozwojem duchowym, medytacją i jogą. Pojawiła się wręcz moda na okadzanie. Osoby niewierzące w rozwój duchowy czy nie interesujące się pracą z własną energią kupują tą białą szałwię i palo santo, żeby oczyścić dom i ich rozwój duchowy polega tylko i wyłącznie na paleniu kadzideł. Tymczasem rozwijająca się moda doprowadziła do zagrożenia przetrwania gatunków drzew, które składają się na palo santo. Wszystkie gatunki są pod obserwacją, ale obecnie niektóre z nich są wręcz krytycznie zagrożone. Nie bez powodu postanowiłam nagrać ten magiczny film na łonie natury. Znajduje się w lesie pełnym drzew. Wokół mnie rośnie ich setki. A teraz wyobraźcie sobie, że moda na palenie palosanto doprowadziła do tego, że w 2019 roku odnotowano, że na wolności rośnie tylko około 250 dorosłych świętych drzew. Teoretycznie ścinanie palosanto jest nielegalne. Niestety prawo to jest trudne do egzekwowania, ponieważ zapotrzebowanie na święte drzewo wciąż rośnie, przez co wiele drzew jest ścinanych przedwcześnie. Zgodnie z wiarą rdzennych mieszkańców terytoriów, z których sprowadza się cieszący się taką sławą kadzidło, żeby korzystać z jego mocy duchowych, Palo Santo nigdy nie powinno być ścinane, a nawet sprzedawane. Jedynym sposobem jest zebranie go po wielu, wielu latach leżakowania na dnie lasu. Ale umówmy się, Palo Santo i biała szałwia dla takiego biznesmena to nie jest żadna świętość, tylko sposób trzepania kasy. Dlatego osoby, którym zależy na dogłębnym i odpowiedzialnym korzystaniu z Palo Santo, czyli mam na myśli Was, powinni podchodzić do zakupu świętego drzewa z rozwagą. O tym zaraz będę mówić. Inną, bardzo problematyczną kwestią jest lekceważenie tego, co święte dla kultu, z których wywodzi się Palo Santo. Przywłaszczenie różnorakich terminów określających spalanie kadzideł, czyli na przykład smucz, co dla różnych ludów Ameryki oznacza święty rytuał, jest bardzo krzywdzące. Jednak nie tak bardzo jak przeobrażenie czyjejś wiary w towar do sprzedaży. Moda na okazanie białą szałwią i palo santo oddala nas od głębi tego rytuału i można nawet powiedzieć, że jest to okradanie innych kultur z ich religijnych tradycji. To jest bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ nie wiem czy wiecie, ale rdzenni mieszkańcy Ameryki przez wiele, wiele lat mieli zakaz praktykowania swoich religii i rytuałów przez osadników. I potem biały człowiek odkrył w tym potencjał na zarabianie pieniędzy, lekceważąc krzywdę i historię rodzimych mieszkańców i robiąc z religii modę. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich ludziach, którzy praktykują spalanie roślin, bo jednak masa osób podchodzi do tego z szacunkiem i rozwagą i dba o tradycję. A przynajmniej ma na uwadze, skąd pochodzi dana roślina i kupuje tylko ze sprawdzonych źródeł. W jaki sposób odpowiedzialnie kupować i korzystać z palosanto? Przede wszystkim musisz wiedzieć, z jakiego gatunku drzewa pochodzi Twoje kadzidło i czy pochodzi z ekologicznych źródeł. Wszystkie odmiany i ich zagrożenie i to, jakie palo Santo najlepiej kupować, macie w opisie. Używaj oszczędnie swojego kadzidła. Najlepiej zostawić go na specjalne okazje. Ja, mimo że uwielbiam aromat palosanto, nie używam go za często, za to korzystam z alternatyw. Tak, tak, istnieje wiele zamienników palosanto, które możesz sam wyhodować i zbierać. Gatunkiem z tej samej rodziny co palosanto jest na przykład mirra. Oprócz tego yy, właściwości takie jak Palosanto ma lawenda, jałowiec, rozmaryn, koper, piołun czy nasze pełne słowiańskiej energii, czarcie, żebro. To chyba dostatecznie dużo alternatyw. Nie uważacie? Uważajcie na podejrzane aukcje na Allegro i na zbyt niskie ceny za Palosanto. Opisie zostawiam Wam informację na temat sprawdzonych sprzedawców w Polsce. I to tyle, jeżeli rozchodzi się o Palo Santo. Mam nadzieję, że trochę Was uświadomiłam i że film Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o modzie na Białą Szałwie i Palo Santo. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Jeżeli chcecie więcej filmów z serii Czarozielnik, zostawcie kciuka w górę i udostępnijcie film dalej. Do zobaczenia wkrótce.